Dobrze, to...
To prosto z kajaka do nas kto mówi, jak można się przedstawić?
Nie unikajmy tego gestu.
Ale dzielimy się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, kapitanie.
No fifty fifty, dwa kawałki, dwa kawałki.
Dobrze, okej. Woprowski, tak? Woprowski. Długo w Woprze?
Problemy techniczne.
Aha, na świeżo, okej.
O, widzę, że współpracują, już teraz współpracują.
E, dużo pani dzisiaj w wodzie musi spędzić czasu?
No jak już teraz jest współpraca, to myślę, że
To
Trzy godziny.
kapitanie...
jeszcze graba, piracka graba.
Upał przeszkadza?
Świetnie.
Opali się pani. Jasne. Jak się zachowują y, kajakarze, amatorzy, jak... Y, bezpiecznie.
Mamy dzielną jedną piratkę.
Okej.
Mamy dzielną piratkę.
No to łączymy wszyscy wspólnie.
Okay. Są bardzo, za bardzo tacy brawurowi czasem, tak? Czy
Zróbcie nam troszeczkę miejsca. Kroczek do tyłu.
zdarzyła się dzisiaj jakaś wywrotka, czy nie? No to na szczęście nie. E, czy dzieci sobie radzą? Bo zwykle to są takie pary e, dziecko-rodzic.
Och, nieźle wam to idzie. Aha.
Okej, okej. Pani lubi kajak? Bo WOPR to nie tylko kajak.
No, Może nie kajak, ale bardzo lubię. Prywatnie bardzo lubię.
Okej, okej. W ogóle takie pływanie, tak?
Już trzy kawałki mapy są ułożone.
Ale coś, jakaś łódka, jakiś akwen, jakieś tego typu rzeczy.
I ostatni.
Dobrze, czyli taka trochę syrena, <laughs> bo to jakby nie patrzeć.
O, tak. Dziękujemy wam, piraci.
Jeszcze pytanie, bo dzisiaj Odra nie jest zbyt głęboka.
Dziękuję.
Nawet jakby coś się zadziało, to, to by nie było tak najgorzej.
Gdy doliczę do trzech dukatów, zawołać wszyscy razem, czego szukamy.
Okej, okej. Fajnie. Dzięki bardzo.
Jak przystało na wzorowych piratów.
Super.
No, czego szukamy?
Do widzenia.
No, o tak, ale gdzie on jest? A, o właśnie, to to zawołamy, dobra? Uwaga, od